Cześć! Dzisiaj pogadamy sobie o treningu do upadku mięśniowego. Zapraszam na materiał. Na samym wstępie powinniśmy wyjaśnić sobie tak naprawdę, czym jest rzeczywiście upadek mięśniowy. Upadek mięśniowy to moment, w którym nie mamy już w ogóle mocy, by podnieść dany ciężar, wykonać dane powtórzenie. Czyli jest to trening do odmowy. Nie trening do momentu, w którym jest nam ciężko, tylko rzeczywiście już takie powtórzenie, którego nie damy rady wykonać. Przykładowo, jeżeli mamy wyciskanie sztangi leżąc, to opuścimy sobie sztangę na klatkę, ale nie będziemy w stanie już tej sztangi wycisnąć. I dzisiaj właśnie o tym sobie pogadamy. Czy ma to jakikolwiek sens i czy warto to gdziekolwiek wykorzystać, czy lepiej to omijać szerokim łukiem. No i prawda jest taka, że o samym treningu do upadku mięśniowego nie wiemy zbyt wiele. Nie mamy tutaj zbyt wielu badań, które pokazywałyby, jak to rzeczywiście działa. U początkujących rzeczywiście może dać to na początku właśnie jakieś benefity z racji tego, że no początkujący nawet jeżeli będą jeździć na rowerze przykładowo, to będą rosły im czwórki, więc grupa osób początkujących na treningu na siłowni nie jest dobrą grupą taką, poprzez którą moglibyśmy rzucać to na inne osoby bardziej zaawansowane, bo to jest po prostu błąd. Dlatego tak naprawdę powinniśmy przyjrzeć się osobom średnio zaawansowanym i zaawansowanym. Jak tam to wygląda? I tutaj bardzo fajne badanie z roku 2019 na amerykańskich futbolerach, na graczach amerykańskiego futbolu. O tak, mamy badanie na graczach amerykańskiego futbolu. Trenują oni około 8 lat na siłowni i trenują 3 razy w tygodniu, więc no, można powiedzieć, że jest to już grupa zaawansowana, która ma doświadczenie, tym bardziej, że są to zawodowi gracze. No i tutaj jest fajne porównanie dwóch grup. Pierwsza grupa wykonywała zawsze serię do upadku mięśniowego, druga grupa bazowała na danej intensywności, ale nigdy nie pracowali do tego upadku. I co się tutaj okazało? Oczywiście pierwsza grupa zgromadziła niezwykle duże zmęczenie treningowe, czuli się oni gorzej, ale mieli znacznie gorsze wyniki niż grupa druga, która nie trenowała do upadku mięśniowego. I tutaj w grupie drugiej była znacząca statystycznie różnica, jak chodzi o rozrost włókien, jak chodzi o rozrost masy mięśniowej, jak chodzi o wzrost siły. Także jak widzicie, jak patrzymy już na taką grupę bardziej zaawansowaną, to dużo lepszym wyborem jest zawsze zostawienie sobie jakiegoś zapasu w treningu, bo jeżeli trenujemy zbyt mocno, to trzeba mieć tą świadomość, że sam upadek mięśniowy generuje ogrom zmęczenia treningowego, które później wpływa przede wszystkim na dalsze ćwiczenia, czyli jeżeli w pierwszym ćwiczeniu polecimy do upadku, to już ma to wpływ na kolejne ćwiczenia, ale też ma wpływ na cały blok treningowy, więc my nie będziemy mogli do końca korzystać z własnych możliwości, bo będą one ograniczone z tego względu, że już zakumulowaliśmy tyle zmęczenia, że nie możemy z nich korzystać. Po prostu szybciej odłączy nas układ nerwowy, niżeli wykonamy coś rzeczywiście ciężkiego. Także no nie ma to naprawdę większego sensu u osób zaawansowanych i zawsze dużo lepszym wyborem będzie zostawienie sobie delikatnego zapasu. Jedynym wyjątkiem od reguły jest mądrze zaplanowany upadek. I co ja tutaj mam na myśli? Jeżeli mówimy właśnie o osobach zaawansowanych, średnio zaawansowanych, w których programujemy bloki treningowe i powiedzmy mamy blok treningowy, który trwa 6 tygodni, a po 6 tygodniach mamy deload. I mamy blok, dajmy na to, skupiamy się na pośladkach, tak? I w ostatnim tygodniu, czyli w szóstym tygodniu zaplanujemy sobie upadek mięśniowy w ćwiczeniach izolowanych, w których angażujemy pośladek. I to już będzie fajne rozwiązanie, bo dzięki temu upadku mięśniowemu rzeczywiście zaangażujemy mocniej te pośladki, wygenerujemy nieco większą ogólną hipertrofię, dzięki czemu wpłyniemy pozytywnie na rozrost tych pośladków. A z racji tego, że jest to ostatni tydzień przed deloadem, no to dobrze to wykorzystamy, bo za tydzień będziemy mogli się zregenerować. I w takim wypadku ten upadek mięśniowy ma już sens i ma zastosowanie. Także jak widzicie, nie jest to do końca czarno-białe. Nie powinniśmy trenować do upadku ciągle, ale możemy to mądrze zaplanować, tak żeby miało to ręce i nogi i żeby nam pomogło. Ale jeżeli ktoś trenuje do upadku na każdym treningu, w każdym ćwiczeniu, to tak naprawdę wyrządza sobie więcej krzywdy niż dobrego. Także jak widzicie, wszystko zależy od punktu siedzenia i wszystko jest dla ludzi, tylko trzeba wiedzieć, jak to wykorzystać. Także no. To byłoby na tyle w tym materiale o upadku mięśniowym. Mam nadzieję, że dało Tobie do myślenia, że zaczniesz teraz trenować z głową, że ten upadek mięśniowy zaczniesz wykorzystywać w sposób prawidłowy, a nie na pałę. Jeżeli pojawią się jakieś pytania odnośnie tego upadku, czy ogólnie <laughs> odnośnie trenowania, to zapraszam serdecznie do sekcji komentarzy. Oczywiście na każde pytanie odpowiem.
Także walcie śmiało. Pamiętaj o zostawieniu lajka, zostawieniu subskrypcji, o kliknięciu w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. To byłoby na tyle. Do zobaczenia i co? Cześć. Witam Cię w następnych materiałach. Nie, nie, nie. Po prostu do zobaczenia w następnych materiałach. <laughs> Pozdro.